Witam was, ja jestem Garnek, to jest pierwszy odcinek który Dissidia Final Fantasy zero dwanaście. A może dwanaście po prostu. Tutaj jest troszeczkę zepsute, jeżeli chodzi o napisy, bo jest to emulator P S P. Niestety, zagram sobie Story Mode'a. Nie mamy tutaj za bardzo wyboru, także zagramy sobie od razu. Będzie problem z, z jednym filmem. Pierwszy filmik w tej grze słabo działa. Nie ten jeszcze, teraz wstęp.
The divine conflict between harmony and discord rages on. The fate of the world its promised prize. Fighting to secure it are brave souls summoned for that solitary purpose. Champions, cut from a cloth different from those which form the fabric of our world. These warriors from afar are helpless but to do as bid, waging battle after endless battle for the gods who called them here, granted neither respite nor reprieve. Relying on what fragments of their shattered memories remain, they fight to end the conflict and for a chance to return home to the worlds they each once knew. What they cannot know is that they fight in vain. This war is one without end, and it is their fate to serve forever until at last their ebbing strength gives way.
Będzie problemy z, mm, będą problemy z pierwszym filmem, bo on śmieszny, duży czarny pasek się pokazuje, czy tam kwadrat, o właśnie.
Hey, uh, Tifa? You figure they all made it to
To go pominę, nie będę oglądał, widzicie jakie paski są śmieszne. Kwadraty, prostokąt, pieprzony. Dobra, poruszamy się po świecie. Lol. Mogę sobie ich uderzyć? O.
Warto zbierać, warto. Nie no, po co? Dobra. Idziemy. Co my tu mamy zrobić? Aha, spoko. Dobra, będzie walka. Pokażę wam system walki. System walki opiera się na punktach mocy, tak zwanych. Są dwa rodzaje ataków. Yy, ty, ty, ty. To jeszcze nie to, ten główny system walki mi chodzi. Bo na razie to jeszcze trzeba coś takiego zrobić. Broadsword! Bardzo fajnie, dobra, dobra, wiem. Engage. Przepraszam, że tak pomijam wszystko.
We've arrived.
The others must be here already.
Nie, filmików nie będziemy oglądać, przepraszam. Walka, tak? No spoko. Już jak mówiłem, system walki opiera się... O, takie filmiki normalnie działają, bardzo fajnie. To z filmu jest. Eee. Z filmu. Z anime. Zawsze chciałem obejrzeć to anime, ale jakoś tak... To jest... To są filmy długie. To, to już nie jest takie anime. Tylko to już taka... Animowana grafika trzy D, ale taka super zaawansowana. Jest genialne.
Co do systemu walki, to są ataki, które zbijają punkty mocy przeciwnika i dają nam i te, a, te punkty, ale one nie...
You must defeat the God of Discord, stop chaos, and end this conflict.
Kur... Ale one życia nie tracą. I są ataki, które tracą właśnie życie za pomocą tych punktów. Ja też bym je obejrzał, ale jakoś nie bardzo chcą chodzić normalnie. Więc sobie powalczymy. Zobaczymy, czy będą silni. U. R. Nie wiedziałem, że taki doskok jest.
You actually think
No dobra. Czyli... A! Łe, już mu breaka zrobiłem.
Who are you watching?
Teraz wystarczy go trafić tym mocniejszym ciosem. Dodżował.
Who are you watching?
A teraz nie. Kurde, no zdodżował.
Have some more!
Powinien go przebić ten cios. A!
Have some more!
No jedz to! No, no patrz. On mi życie stracił.
Have some more! Who are you watching?
Szlak by go trafił.
Who are you watching?
Tak! Ha! Dobra, ładnie. O, coś ścięło.
That wasn't too bad of a fight.
Ta gra jest świetna, dostaliśmy punkty, dobra. Zarobimy sobie ich wszystkich. System walki jest dobry. Tyle wam powiem.
My blade will
Słaby i ten. Straciłem życie? Straciłem. Kurde, myślałem, że się regeneruje jakoś. Pięknie to zrobiłem.
Who are you watching?
Tak jest! Ale go wyrąbałem. Szybkie combo i już jest.
That wasn't too bad of a fight.
O, jaki dostaliśmy pierścień. Zobaczymy. Ciekawe, ciekawe. Dawać mi ten pierścień. Chain. No dobra. Chain chyba będzie dało więcej expa czy coś takiego. Nie pamiętam. Zresztą co mam pamiętać, ja tylko w demo grałem.
Not even worth my time.
Mamy już sposób na tych przeciwników. O kurde.
Who are you watching?
<gasps> Nie starczyło mi...
Have some more! That wasn't too bad of a fight.
Ten pierścień chcę założyć. No spoko, spoko. No spoko! Łe, ten pierścień się jakoś inaczej używa. W akcesoriach pewnie. A no. Coś tam co szczęście mi zwiększa. Z tymi summonami. Dobra. Życia mamy. Jakiś dziad. Dragon level szósty. Może dam radę. Może dam radę. W er pe gach. A, może dam radę. Zawsze tak było w er pe gach, nie? Jakiś dziad słabszy. Damage ma ładny.
You actually think you can
O! Chciałem dla osłony dać. Mogę się leczyć, co? A to mi to leczy. Jej, myślałem, że...
dodge this?
A! O, sorry, zatrzymałem.
Dodge this.
Uhuhu.
Stay down! Who are you watching?
A, pdź.
Stay down!
No i proszę.
Who are you watching?
No i pięknie. Level up od razu, pięknie. Wszystko dobrze.
That wasn't too bad of a fight.
To było łatwe. Zobaczcie też, że to nie, nie są filmy w jakiejś... Są troszeczkę słabszej jakości niż są nagrywane, bo to będzie siedemset dwadzieścia p wrzucone. A moja rozdzielczość komputera jest troszkę wyższa. Niestety. Engage. No i skończyliśmy. Ładnie nam poszło w tym. Choć strasznie łatwi ci przeciwnicy. A spoko, życie mi się tutaj regeneruje. Wow, co to za jakaś trawa śmieszna. Kwadratowa. Wow! Karabin. Spoko. No. Przebiegła obok... Nie rozumiem. Ble, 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 idzie dalej. Co to jest? A to ciekawostka. Jakaś brama? Co ja tu muszę zrobić? Gra jest trochę skomplikowana. Mogę nie ogarniać jej do końca. Co to jest? To jakieś miasto, tak? Upadło, bo jesteśmy na mapie świata obecnie, tak jakbyśmy chodzili po mapie świata. Tak to jest zbudowane w tej grze. Dobra, skoro nie wiem co zrobić, to może porozmawiam z nimi jeszcze raz. Wiecie, ja już to mówiłem wiele razy, ale te gry na P S P są piękne po prostu. Tylko tego się nie zauważa. Wow. A tak. Wow. Standard. Aha, czy zebrałem wszystkie te kulki. O to chodzi. Eee. Ups, sorry.
Czego by pan chciał? Niczego? Skill chain. Patrzmy. Tyrdył, roles disable, skills enabled, capacious, win battle. Dobra, wchodzimy. Zrobimy sobie jeszcze ten jeden taki, nie wiem, dungeon, czy co, jak to się nazywa. Obszar. Skończymy. O, trochę przeciwników jest. Loadingi są szybkie, bo to jest na pececie. Przypominam, to jest emulator. R. Coś to jest X-Mode. X-Mode, X-Mode. Zobaczymy, co to jest. O.
Let's do this.
Coś mocniejszego już widzę. Hu, hu! Ale ma życia.
Dodge this.
Ach! Sorry. Przyciski mylę. Ajajajajajajaj.
Have some more! Who are you watching?
Szlak by cię trafił. Klonie. Uhuhu. Może jakaś asysta, co? Ło, nie, przyspieszyłem grę. Przepraszam, ale... Kurde. No, ale dodżuję.
Who are you watching? Who are you watching?
Pięknie trafiłem wreszcie. Jakiś blok.
Dodge this.
Muszę mu tylko zbić trochę życia. Słabo z tym blokiem. No prawie, no. Pięknie to wybroniłem. No nie weszło w nią. Kur! No ginę zaraz.
I can fix that. I can fix that.
Cholera jasna, zaraz zginę. Ciężka ta gra. Coś zrąbałem, ja to wiem. Chyba za szybko tutaj jestem. Ole mnie to... No i tam nie ma, no. Spieprzeć. Coś zrobić. Nie! O kurde.
End like this.
No i co się teraz stanie? Jakaś powtórka, bo to jest masakra.
I lost.
I lost. No, dostałem expa. O, można. No pewnie.
Not even worth my time.
Teraz. Dobra. Nie. Kur... Jak? Dobra. Jest mój klon niestety.
Dodge this.
Jest!
Have some more! Have some more!
Asysta!
Dodge this. Have some more! Who are you watching?
No dlaczego ja tego użyłem? No patrzcie, no jaka menda. Wziął to jeszcze!
Dodge this.
Zabiję go na hita. Jak podpaliłem. A! Zły, zły blok.
Have some more! Dodge this.
Dobra.
Dodge this.
Po co ja wziąłem taki wysoki poziom trudności? Może grałem w to już kiedyś, ale nie tak pro. Pięknie!
Who are you watching? Have some more! Who are you watching?
Aha! Super.
That wasn't too bad of a fight.
Masakra. Najgorsze jest to, że zaraz zrobię chaina. No właśnie. Więcej punktów za chainy. Dobra, wezmę ten bonus brawury.
Have some more!
Dodge this. Dodge this.
Ło! Przeciwnik. Szlak. Nie używaj skilli, panie. Nie tylko skille, tak. Najlepiej. Najlepiej, no tak, tak. Zginiesz.
Who are you watching?
Szybko zginiesz. Wybacz, wybacz.
Have some more!
Ło, zblokował, ładnie.
Who are you watching?
Ja nie zblokowałem.
Let me help!
Asysta! Uuu, nie zdążyłem. To było ładne. Ha! Ty śmieciu.
Dodge this. Have some more!
Widzę, że można przyspieszyć tą grę nieźle. Kurde, żeby... Teraz! Ojej. Wziął to. Teraz.
Who are you watching?
Teraz! No kurde!
Who are you watching?
No kiedyś go trafię, na pewno.
Who are you watching?
Ło Jezu.
Have some more!
Haha! Byłem szybszy. No i fajnie.
That wasn't too bad of a fight.
Mamy level czwarty. Czwarty level. Bardzo fajnie, dwie skrzynki. Ło! Nie, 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 bierz tą skrzynkę. Szalona. Bronze Helm. O, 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 o. Co to za bronze helm? Dobra, nowe abilitiesy jakieś? Tak jest. Lunge. Nowy, nowy, nowy w ogóle cios. Dobra, weźmiemy sobie tutaj luncha. I to działa jak? W lewo Gaiga. Tak, a tak. Dobra, nowe abilitiesy. Support. Auto assist. Kupimy go sobie. Oj, wątpię, żeby tutaj coś jeszcze... Kupować coś? Niby mogę. Blitz, Spinning Slash and Gunshot. Sword slash knocking. Alarm for victory is continued.
O! A nie mam tych. Ile mam tych punkcików? Nie wiem. Lunch. Aha, to kto mógł kupić, tak? A, to wszystko co ma. No dobra. Powierzchnych nic nie ma. Dobra. Coś tam mam nowego. Właściwie. Nie, komando będę cisnął. Pokazać mi ten buckler i brązowy helm. Ale mocny. Dobra, ja bym te nowe combo wypróbował. Wypróbuję te nowe combo i skończymy odcinek, bo jest długi dosyć. Prawie pół godziny, a to jest dla mnie dużo. Niestety. Znaczy dla mnie, dla mojego internetu, ale... Ciort.
You actually think you can win?
Jak to było?
Dodge this.
Uff! Gungnir, to jest włócznia taka.
Dodge this.
Stop! Garneku, stój! Jak ja to zrobiłem? Gajga w lewo! Garneku, nie w prawo, w lewo. O, nawet spoko ten nowy. Ale życie straciłem. Nie! Szlak. A! Ona mi ciśnie, ciśnie, ciśnie. Nowy jakiś przeciwnik. Zabije mnie na hita, no. Muszę coś zrobić. Mało to zasięg ma to dobrze. Ajajaj.
End like this.
Own. Nie, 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 nie. Jeszcze nie, nie wszystko stracone. Zdobyłem punkty. Wow. Nie, retri.
Not even worth my time.
Ale jestem niesamowity.
Have some more!
Ja.
Dodge this. Dodge this.
H.
Who are you watching? Let me help!
Uhu, let me help. Nie trafiła.
Who are you watching?
O kurczę, zasięg mi nie starczył.
Dodge this.
Nie, blok! O matko. O, to jest gra.
Who are you watching?
Nieźle. Zobacz.
Have some more!
To by mi się jakiś lepszy, wykończający cios ten taki.
Have some more!
O. Och! Dawaj asysta.
Co to za asysta? Co on będzie nudził tak przez cały czas? O! Co to za muzyka? O matka boska. Którym był ten doskok? Coś takiego.
Have some more!
Ha! Byłem pierwszy. Mało życia. Dobra, skończymy ten odcinek. To było na tyle w pierwszym odcinku Final Fantasy. Gra, gra jest niesamowita jak na razie.
That wasn't too bad of a fight.
Ludzie mi mówią, żebym robił dłuższe odcinki, to robię. Ale naprawdę mnie wciągnęło już teraz. Widzę, że będę nią długo grał. Quick save. Spoko. Zapisałem grę i wyszedłem do menu. Jeszcze zrobię tak. Tutaj zrobię save data. I to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.